Powiedz, czy listopad pasuje tobie jako termin, bo powiedziałeś, że chciałbyś stoczyć w tym roku jeszcze jeden pojedynek, no i e, jegomość pewien number one, w sensie e, właściciel pasa, powiedział, że ja tak już ciebie wypycham oczywiście do przodu, ale powiedział, że listopad y, to jest taki idealny dla niego termin. Dosłownie napisał to chwilę temu.
Przed chwilą. No.
Tak.
Nie no, listopad jest eleganckim terminem, mi się wydaje.
Tak? No też mi się tak wydaje, powiedz. A powiedz przede wszystkim, no bo tam się bardzo dużo dzieje, jest ta przepychanka, ona zawsze się, wyjątkowo się wzmaga, kiedy ty gdzieś tam się zbliżasz właśnie do tego topu, ona się wzmaga zdecydowanie, bo tam...
No każdy chce, wiesz, no każdy, każdy chce sobie utorować tą drogę do pierwszeństwa, wiesz, no je, i wiesz, no to i się przepychają po prostu, wiesz, jeden drugiego wyzywa, udowadnia, że on lepszy, że ten lepszy, że ten więcej zrobił. No, także, także tak to wygląda.
Mhm. Tylko powiem ci, ja osobiście jestem takiego zdania, że weterani, przede wszystkim weterani, jeżeli tak mogę cię nazwać, w sensie ludzi, już zawodnicy z, z doświadczeniem i na, na koncie, to powinni być jednak pierwsi z tego, z tego powodu, że, że tak nieładnie powiem, że czas ucieka, a ci młodzi naprawdę mają na to czas.
I ja się podpisuję. <laughs>
I taki Dominik Hayes, który, który naprawdę dobrze sobie radzi, nie przegrał jeszcze żadnego pojedynku, ma dobre, ma dobre kilka zwycięstw w U F C, on, on naprawdę ma czas. Zresztą teraz chyba nawet przyjął pojedynek, albo to jest takie ustalane jeszcze zakulisowo z, z Chrisem Weidmanem, który ma debiutować w wadze półciężkiej.
Chyba, chyba, chyba już nawet jest to ogłoszone, wiesz, oficjalnie przed chwilą też zobaczyłem na internecie.
A, no okej. Przygotowałem się do programu.
No, dlatego wiesz, no dlatego, no ja wiesz, ja podzielam ten, no że wiesz, ja też już wiesz, ja też mam coraz czasu mniej, tak, bo, bo młodszy się nie robię, także fajnie byłoby, yy, fajnie byłoby dostać tego title shota, no ale jeżeli nie, no to jeszcze jestem na tyle, wiesz, na tyle mam tego ognia w sobie i chęci i wszystkiego, że jeżeli będzie trzeba, no to jeszcze zrobię tą jedną walkę, a nawet dwie, jeśli będzie trzeba.
No, w ka- no dobra.
Także, także nie ma problemu. Także, ale mam nadzieję, że się tak wszystko poukłada, wszystkie, wiesz, yy, troszeczkę szczęścia w tym wszystkim dopiszę, że, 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 że ta walka nastąpi od razu, no ale zobaczymy, no trzeba, trzeba chwilę czekać.
Oby tak było, ale powiedz, bo powiedziałeś właśnie, że czujesz w kościach właśnie, że będzie jeszcze jakiś eliminator jeden. No to tak, Dominic Hayes jest wykluczony, bo walczy z Chrisem Weidmanem. Anthony Smith chyba, z tego co mi wiadomo, do końca roku ma, ma pauzować. Corey Anderson się domaga mm, drugiego pojedynku, no jest jeszcze Walker, tak?
No także zobaczymy, no sam jestem ciekawy, to z Antonym Smithem nie wiedziałem, że on, że on pauzuje do końca roku i tak gdzieś myślałem, że właśnie może, może to będzie on.
Mhm.
Ale jeżeli on pauzuje, no to wtedy gdzieś tam może ta moja walka o ten, wiesz, może, mo-, może to się ułoży tak, że będzie jednak Jon Jones, no zobaczymy, no. Johnny Walker, wiesz, no, wiesz, on jest też mega mocny, młody zawodnik, ale wydaje mi się, że on powinien jeszcze zrobić kimś tam, wiesz, w pierwszej dziesiątce jakąś walkę yy, i, i wtedy się dopiero, wiesz, domagać, no nie?
Zdecydowanie, tak.
Także jeszcze jest, no właśnie Corey Anderson, no, no zobaczymy, no też jest w grze cały czas, no nie?
Mhm. Ja, tak jak mówiłem właśnie, ja, ja staram się też nie ulegać temu zjawisku takiego, takiej nowości, świeżości. Pojawia się zawodnik, który, wiesz, wygrywa w wielkim stylu kilka pojedynków i od razu wszyscy gdzieś tam go pchają na sam szczyt, ale wydaje mi się, że to jednak, e, no trzeba zawsze właśnie udowodnić nieco więcej. Wydaje mi się, że ty zdecydowanie udowodniłeś, e, że, że mógłbyś już teraz walczyć. I pytanie właśnie, e, abstrahując od tego wielkiego zwycięstwa z Luke'em Rockholdem, czy uważasz, że w ten sposób, wygrywając właśnie, nokautując Luke'a Rockholda, w jakiś sposób właśnie utorowałeś sobie drogę i wymazałeś w pewnym sensie tą przegraną z Thiago Santosem na tyle właśnie, żeby faktycznie już od razu zawalczyć o pas?
No wiesz co, no ja mam taką nadzieję, no tak naprawdę z-, z-, zobaczymy, no wiesz, to, to jest takie, wiesz, to co ja myślę to jest jedno, to co myślą włodarze to jest drugie, a jeszcze jest pytanie, z kim Jon Jones sam będzie chciał, wiesz, zawalczyć, bo on też pewnie mi się wydaje ma jakieś, ma jakieś zdanie co do tego, no nie?
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że wiesz, że, że pewnie on też, wydaje mi się, że on ma główne zdanie, sobie decyduje, z kim teraz będzie walczył, no nie?
Ja myślę, że sędzia i stripteaserka teraz mają decydujące zdanie, czy Jon Jones zawalczy.
No, to, to bym się wstrzymał, bo to wiesz, to jest łatwo ludzi oskarżyć, wiesz, jeszcze w takim temacie, no wiesz, stripteaserka jak cię oskarża o molestowanie, no to to już w ogóle jest dziwne, no nie?
Oczywiście.
Czy jak to tam osób.
To tak jak Andrzej Lepper powiedział, że prostytutka, prawda? Jak, jak oskarży cię o gwałt.
No. No takie to jest, a poza tym to jest, wiesz, no w, znaczy no, może nie w M M A, ale w Hollywoodzie było ostatnio to bardzo modne. <laughs> Także wiesz, no tu to bym się wstrzymał z tym, ale znowu z drugiej strony, wiesz, no Jones już nieraz pokazywał, że, <laughs> że, że wpadki też nie są jego jakimś tam, nie są mu obce, no nie?
Tak, to prawda.